Mamo! Tato! Wiesz, ja widziałem cudo ptaka! On był niesamowity, on miał dziób ze złota.
Bądź grzeczny, bo przyjdzie smok i cię zje. Smok! Smok! Straszymy smoka! Czy wy nie widzicie, że on jest inny? Obcy!
Jest smokiem!
Dodam tylko, że gość jest nieobliczalny, duży i niebezpieczny. Musimy smoka sprzątnąć.
Smoku, ty ryczysz czy płaczesz?
Teraz każdy, kto siądzie na tym krześle, będzie musiał mówić prawdę.
Lubię pana, lecz nie kocham.
Słucham?
Oni sądzą każdego smoka według tego, co wiedzą o wszystkich innych smokach.
Chodzę, pytam, nasłuchuję. To kupa roboty, życie w ciągłym napięciu.
Każdy na coś czeka, na coś pięknego, niezwykłego.